Cześć, nazywam się Wojtek Bachalski.
A ja Jakub Lisiński.
Miałem przyjemność współorganizować China Poland Economic and Trade Forum w Warszawie, na którą zaprosiliśmy ważną delegację z Chin na czele z wiceministrem Xu Bingjin. Delegacja składała się z ważnych inwestorów i handlowców. Tematem dzisiejszej konferencji była współpraca gospodarcza między Polską a Chinami.
Chcielibyśmy bardzo serdecznie zaprosić Was do obejrzenia filmiku relacji, który wspólnie tutaj stworzyliśmy. Znajdziecie tam dużo merytorycznych wypowiedzi gości, z którymi udało nam się przeprowadzić wywiad. Z jakimi? Zobaczcie na górze, tam zamieściliśmy w opisie posta wszelkie informacje. Mam nadzieję, że Wam się spodoba.
Serdecznie zapraszamy. Oglądajcie.
No, zacząłbym od tego, że wczoraj przed forum, podczas spotkania zapoznawczego z partnerami chińskimi, doszedłem do takiego wniosku, że będzie to pierwsze spotkanie gospodarcze, nie polityczne. W poznaniu składu delegacji, kogo reprezentowali, jakie sektory, nawet w osobie byłego wiceministra handlu, ale dzisiaj działającego w sektorze samorządu gospodarczego Chin, wydawało mi się, że rzeczywiście nie będzie mowa o polityce, będzie mowa o konkretach. I istotnie po zakończeniu już to jest to odczucie stało się faktem, bo tutaj były konkrety. Tu były ze strony chińskiej konkretne prezentacje, jak zrobić biznes w Chinach, jak uważać, by nie popełnić błędu. To tutaj były także pokazane badania, do jakich grup wiekowych w Chinach możemy dotrzeć, jakie produkty sprzedawać, ale to także tutaj była pokazana możliwość, jak dzisiaj, w jakich formułach, formach, technikach komunikacji można sprzedawać.
Rozumiem.
No i oczywiście ten element kuluarowy. Ci panowie, którzy nie występowali, którzy nic nie mówili, ale sobie słuchali i była ta wspaniała prezentacja polskich firm.
Pracujemy nad współpracą z Chinami. W tej chwili nawiązaliśmy dużą współpracę zarówno z Chengdu, czyli z Syczuanem, jak i ostatnio z Hongkongiem. Strona chińska jednak choćby ten jedwabny szlak, Chińczycy wysyłają dość dużo w stronę Europy, do Polski.
Eksportują, jest nadwyżka eksportu na...
W drugą stronę wraca dużo mniej, że ta nierówność jednak jest dość spora i chcieliby wyrównania tych, przynajmniej do jakiegoś poziomu tych dysproporcji.
To, co jest istotne według naszych doświadczeń, to co nam się udało do tej pory nawiązać współpracę z chińskimi firmami, to na tej bazie, co mógłbym się podzielić, to jest kwestia, że to jest długotrwały proces. Zawsze sposób pracy chińskich podmiotów niekoniecznie idzie w parze tym, co my w Europie chcemy. To jest jeden element. Drugi element, bardzo mocno trzeba uważać na własności intelektualne, bo tam oni chcą jak najszybciej się dowiedzieć wszystko, co jest możliwe i później wiemy o tym, że niekoniecznie to będzie w naszych rękach i tak dalej. Dlatego staramy się, żebyśmy my mogli dobrze zabezpieczyć nasze prawa własności.
Dobrze.
Przede wszystkim liczy się człowiek w biznesie. Jeżeli ma się zaufanie do danego człowieka w takich kontaktach, relacjach międzyludzkich, tak, to można liczyć później na tą ewentualną pomoc, gdy jest na przykład problem na tle.
Myślę, że w relacjach biznesowych jest to bardzo ważne, a w Chinach jeszcze ważniej, bo to się mówi o tym guanxi, tak?
Bardzo ważne. Jeszcze ważniejsze.
O tych relacjach oni zupełnie inaczej to rozumieją.
Reagują, tak. Przede wszystkim, jeżeli jesteś uczciwym człowiekiem, okej, jesteś w porządku człowiekiem, przedstawiasz swoją rodzinę, przedstawiasz miejsce pracy, zamieszkania, pokazujesz, że rzeczywiście ci zależy na tym.
Tak. Że taką rekomendacją i konkluzją, nie wiem, czy się Pani zgodzi, jest to, że żeby dobrze zrobić biznes ze stroną chińską, warto właśnie znać mentalność, ale też może kogoś tam lub kogoś, kto jednak pomoże nam wejść na ten inny rynek, bo inaczej jest bardzo ciężko z zewnątrz, nawet jak ma się dobry produkt, zbudować to zaufanie w oparciu tylko o biznes.
Z innymi mentalność, kultury. Tak. Tak. O biznes na pewno nie. Przede wszystkim trzeba właśnie szukać takich kontaktów międzyludzkich. Trzeba rzeczywiście bardzo dobrze, tak jak tutaj wielokrotnie podkreślano, znać język, tak? To wiadomo, bo wtedy, bo owszem, jest na przykład tendencja, albo kto język, tak?
Albo kogoś, kto zna język.
Ale też mieć do niego zaufanie.
您好，我要问你，你觉得波兰和中国的关系今天怎么样？
我认为中波两国从建交以来，我们的关系一直发展和走的都是不错的。这个特别是在经济贸易发展和这个经济技术交流合作上，都有了长足进步。也从那个整个贸易进口也是种增长的趋势。
嗯哼，
那么这次呢，我到波兰来，虽然时间比较短，但是给我留下印象非常深刻。
我们的合作伙伴，这个非常热情周到的安排我们这次行程。在整个行程过程当中，我们做了很多对于有利于我们双方进一步向前发展的一些有效的举措。我觉得这对双方来说都是有很大的收获，都是有收获。特别是这次你说的商会，这个波兰商会啊，主席和我们企业家的接待和这个交流，我觉得我们今后进一步合作和发展的空间越来越大，越来越大。
嗯哼，嗯哼，
这也是两国人民啊，这个一个友好的象征。
嗯哼。
我觉得作为中方来说，我们应该加强这方面的互动，利用自己各自不同的特长，来发挥自己的优势，双方之间呢来取长补短，互相融合，包容发展。
好，谢谢，谢谢。